Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Twoja Fura. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej dwóm wersjom Jeepa Compassa drugiej generacji, porównamy odmianę Limited z wersją Trailhawk. Zapraszam do oglądania. Ten kanał tworzymy dla Was, prawdziwych fanów motoryzacji. Jeśli tak samo jak my kochasz samochody, subskrybuj już teraz. Czeka tu na Ciebie solidna dawka wiedzy, testów i ciekawostek ze świata aut. Oba prezentowane w filmie modele Jeepa Compassa dwa, Limited oraz Trailhawk są aktualnie na sprzedaż. Więcej informacji i linki do ofert znajdziesz w opisie filmu. Jeep Compass drugiej generacji został zaprezentowany po raz pierwszy w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku podczas Międzynarodowego Salonu Samochodowego w Los Angeles. Do polskich salonów trafił w dwa tysiące siedemnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym model przeszedł facelifting, który odświeżył jego stylistykę i wnętrze. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej dwóm egzemplarzom drugiej generacji Jeepa Compassa, wersji Limited z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz Trailhawk z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, oba już po wspomnianym faceliftingu. Oba samochody mają wiele cech wspólnych, pochodzą z rynku amerykańskiego, napędzane są wolnosącym silnikiem benzynowym dwa cztery o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, współpracującym z dziewięciobiegową automatyczną skrzynią biegów oraz wyposażone w napęd na cztery koła. Porównanie zaczniemy od omówienia przeznaczenia i charakteru obu wersji. Wersja Limited to najbardziej luksusowa odmiana modelu Compass. Egzemplarz prezentowany w materiale został maksymalnie doposażony, zawiera wszystkie możliwe opcje dostępne na rynku amerykańskim w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ma wyraźnie szosowy charakter, nastawiony na komfort i elegancję, a jego terenowe możliwości są drugorzędne. Compass w wersji Limited był dostępny zarówno z napędem na przednią oś, jak i opcjonalnie z napędem na cztery koła. Z kolei wersja Trailhawk to najbardziej terenowa odmiana Compassa, zaprojektowana z myślą o wymagających warunkach offroadowych. Zawsze występuje z napędem na wszystkie koła, jednak jest to bardziej zaawansowany układ niż opcjonalny A W D w Limited. Trailhawk oferuje system Jeep Active Drive Low oraz selektor trybów jazdy Jeep Select Terrain, który zawiera między innymi specjalny tryb Rock przeznaczony do jazdy po kamienistym terenie. Model Trailhawk posiada również certyfikat Trail Rated, który potwierdza, że został przetestowany i spełnia rygorystyczne standardy marki Jeep w zakresie zdolności terenowych. Oznacza to, że pojazd poradził sobie w pięciu kluczowych kategoriach: trakcja, prześwit, zwrotność, zdolność brodzenia oraz przyczepność na nierównych nawierzchniach. Dzięki temu Trailhawk nie jest jedynie wersją o agresywnym wyglądzie, to realnie przygotowany do jazdy terenowej samochód. Wyróżnia się między innymi dodatkowymi osłonami podwozia, wzmocnionym układem napędowym z trybem Active Drive Low oraz specjalnymi oponami typu All-Terrain, pozwalającymi mu pokonywać przeszkody niedostępne dla standardowych wersji Compassa. Przechodzimy teraz do omówienia zawieszenia i prześwitu. Wersja Limited wyposażona jest w standardowe zawieszenie, które zapewnia prześwit na poziomie około dwustu dwunastu milimetrów, Wystarczający do codziennej jazdy, również po mniej utwardzonych drogach. W przypadku wersji Trailhawk zawieszenie zostało delikatnie podniesione i oferuje większy skok, co przekłada się na lepsze właściwości jezdne w terenie. Prześwit w tej odmianie wynosi około dwieście szesnaście milimetrów. Dodatkowo Trailhawk fabrycznie wyposażony jest w stalowe osłony podwozia, chroniące kluczowe elementy, takie jak silnik, skrzynia biegów i zbiornik paliwa, co istotnie zwiększa jego odporność na uszkodzenia podczas jazdy w trudnym terenie. Teraz przejdziemy do omówienia wyglądu zewnętrznego. Stylistycznie druga generacja Jeepa Compassa nawiązuje do większego Grand Cherokee po modernizacji. W obu porównywanych dziś wersjach, Limited i Trailhawk, z przodu znajdziemy smukłe reflektory wykonane w technologii L E D. Na tym jednak podobieństwa w stylistyce praktycznie się kończą. Charakterystyczny dla marki Jeep Grill z siedmioma wlotami powietrza w wersji Limited wykończony jest chromem, natomiast w wersji Trailhawk czarnym matem, co podkreśla jej bardziej terenowy charakter. Podobne różnice znajdziemy w listwie biegnącej wzdłuż górnej krawędzi okien aż po tylną szybę. W Limited ma ona chromowane wykończenie, nadające elegancji, natomiast w Trailhawku zastosowano matowe, czarne wykończenie dla bardziej surowego wyglądu. Różnice widoczne są również w konstrukcji zderzaków. Zderzak w wersji Limited ma bardziej sportowy design, wnęki halogenów są połączone cienkim paskiem, a większa część powierzchni zderzaka jest polakierowana w kolorze nadwozia. Dodatkowo na dole znajduje się chromowana listwa, dodająca całości elegancji. Wersja Trailhawk otrzymała bardziej funkcjonalny terenowy zderzak, wnęki halogenów są wyraźnie oddzielone, środkowa kratka wlotu powietrza również jest wyraźnie wydzielona. Największą różnicą konstrukcyjną jest mocne ścięcie dolnej części zderzaka, co pozwala na uzyskanie większych kątów natarcia i zejścia istotnych w terenie. Dodatkowym wyróżnikiem są dwa czerwone haki holownicze umieszczone z przodu pojazdu, element typowy dla terenowych wersji Jeepa. Warto również wspomnieć o dostępnych kolorach nadwozia, które różnią się w zależności od wersji. W przypadku Trailhawka paleta kolorystyczna jest bardziej ograniczona i dostosowana do jego terenowego charakteru. Dominują tu odcienie z gamy offroadowej, takie jak biały, jak w prezentowanym egzemplarzu, czerwony, grafitowy, czarny czy szary. Charakterystycznym elementem wersji Trailhawk jest także czarna, matowa naklejka na masce, która nie tylko podkreśla styl, ale też pomaga ograniczyć odbicia światła podczas jazdy w słońcu. Z kolei wersja Limited oferuje szerszą paletę barw, w tym bardziej eleganckie i miejskie odcienie, jak na przykład perłowa biel, którą można zobaczyć na prezentowanym egzemplarzu. Dzięki temu model Limited lepiej wpisuje się w gusta kierowców szukających bardziej prestiżowego wyglądu. Kolejnym wyraźnie zauważalnym elementem różniącym obie wersje są zewnętrzne listwy nadkoli, progów oraz dolne partie zderzaków. W wersji Limited zostały one polakierowane na czarny połysk, co w połączeniu z perłowym lakierem nadwozia, jak w prezentowanym egzemplarzu, tworzy eleganckie, bardziej miejskie wrażenie. Z kolei w wersji Trailhawk te same elementy wykonano z czarnego, strukturalnego tworzywa bez połysku, co nie tylko lepiej znosi kontakt z błotem, kurzem czy kamieniami, ale przede wszystkim podkreśla terenowy, oldschoolowy charakter auta.
Choć na pierwszy rzut oka może to wydawać się drobnym detalem, w rzeczywistości te różnice w wykończeniu mają ogromny wpływ na odbiór wizualny samochodu. Limited prezentuje się bardziej luksusowo, natomiast Trailhawk zdecydowanie bardziej użytkowo i terenowo. Linia boczna obu wersji prezentuje się elegancko i nienachalnie. Charakterystyczna jest ostra krawędź biegnąca na wysokości klamek oraz wyraźnie zarysowane ścięte błotniki, które dodają sylwetce dynamiki. W wersji Limited sportowego sznytu nadają duże dziewiętnastocalowe felgi aluminiowe, które świetnie komponują się z miejskim, eleganckim charakterem tej odmiany. Z kolei wersja Trailhawk wyróżnia się trwalszymi, siedemnastocalowymi felgami z terenowymi oponami typu All-Terrain. Różnice w doborze kół są bardzo wyraźne i mają nie tylko znaczenie estetyczne, ale też praktyczne, doskonale odzwierciedlają odmienne przeznaczenie obu modeli. Z tyłu obie wersje oferują nowoczesne lampy z charakterystycznym podcięciem, niewielki spoiler dachowy, a także fabrycznie przyciemnione szyby tylnie oraz czarny dach w połysku, który dodaje całości prestiżu i nowoczesnego wyglądu. Wersja Limited wyróżnia się również dwoma chromowanymi końcówkami wydechu, srebrną osłoną tylnego zderzaka oraz dolną częścią zderzaka polakierowaną w czarny połysk. Całość wygląda bardzo elegancko i stylowo. W przypadku Trailhawka rura wydechowa jest mniej wyeksponowana, skierowana ku dołowi, a dolna część zderzaka wykonana jest z czarnego strukturalnego tworzywa, odpornego na uszkodzenia w terenie. Z tyłu znajdziemy również charakterystyczny czerwony hak holowniczy, będący funkcjonalnym i wizualnym wyróżnikiem tej odmiany terenowej. Przechodzimy teraz do omówienia wnętrz obu wersji, gdzie już na pierwszy rzut oka widać wyraźne różnice w stylistyce i wykończeniu. Najbardziej rzucającym się w oczy elementem jest kolorystyka wnętrza. W wersji Limited zastosowano jasno-szarą skórzaną tapicerkę uzupełnioną o brązowe i czarne akcenty, co podkreśla luksusowy, elegancki charakter tej wersji. Natomiast w wersji Trailhawk wnętrze utrzymane jest w czarnej tonacji z charakterystycznymi czerwonymi przeszyciami, które nadają bardziej sportowy i terenowy styl. Dodatkowo na oparciach foteli znajdziemy haftowane logo Trailhawk w kolorze czerwonym, to subtelny, ale wyrazisty akcent podkreślający unikatowość tej odmiany. Oba prezentowane egzemplarze są bardzo bogato wyposażone, a pod względem technologii i ergonomii niemal identyczne. Centrum systemu multimedialnego w obu wersjach stanowi dziesięć i jeden calowy dotykowy ekran systemu Uconnect pięć umieszczony w centralnej części deski rozdzielczej. Ten sam ekran, te same funkcje i równie intuicyjna obsługa w obu modelach. Deska rozdzielcza w obu wersjach jest obszyta skórą, co dodaje wnętrzu prestiżu i wysokiej jakości wykończenia. Kabina zachwyca przestronnością i komfortem. Projekt wnętrza łączy muskularne linie z eleganckimi detalami, tworząc spójną, nowoczesną i atrakcyjną całość. W większości pozostałych elementów wnętrza panuje pełna zgodność między obiema wersjami. Kierownica, cyfrowe zegary, panel przycisków pod ekranem, a także sterowanie funkcjami radia i klimatyzacji są identyczne. Podobnie wygląda sytuacja w przypadku wykończenia drzwi. Poza różnicami kolorystycznymi, ich projekt i jakość wykonania są w obu wersjach praktycznie identyczne. Zarówno Limited, jak i Trailhawk oferują solidne, miękkie materiały oraz staranne spasowanie elementów, co podkreśla wysoką jakość wnętrza.
Jeśli chodzi o nagłośnienie, oba prezentowane egzemplarze zostały wyposażone w system Alpine Premium, wysokiej klasy zestaw audio obejmujący dziewięć głośników oraz subwoofer dyskretnie zintegrowany w przestrzeni bagażnika. Brzmienie jest czyste, głębokie i przestrzenne, co znacząco podnosi komfort podróżowania, niezależnie od wersji wyposażenia. Wracając do kwestii wyposażenia, dla lepszego wyobrażenia, zarówno wersję Limited, jak i Trailhawk można doposażyć w niemal te same opcje. Na pokładzie prezentowanych egzemplarzy znajdziemy między innymi skórzaną tapicerkę, podgrzewane, wentylowane oraz elektrycznie regulowane fotele przednie z pamięcią ustawień, a także podgrzewaną tylną kanapę. Komfort podróży podnoszą również dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewana kierownica, nawigacja oraz pełna łączność bezprzewodowa z urządzeniami mobilnymi dzięki Android Auto i Apple CarPlay. Wszystkie podstawowe funkcje, takie jak światła czy wycieraczki, działają w pełni automatycznie, co zwiększa wygodę użytkowania. Na liście udogodnień znajduje się również system bezkluczykowego dostępu, możliwość uruchamiania silnika z kluczyka, a także elektrycznie otwierana klapa bagażnika, którą można obsługiwać zarówno z pilota, przycisku na klapie i w kabinie, jak i gestem nogi. Dzięki temu Jeep Compass w obu wersjach oferuje wysoki poziom komfortu i funkcjonalności, spełniając oczekiwania nawet najbardziej wymagających kierowców. Pod względem praktycznych rozwiązań i liczby schowków obie wersje są identyczne. Projektanci zadbali o funkcjonalność w codziennym użytkowaniu, w drzwiach znajdziemy kieszenie, które pomieszczą butelki czy inne drobiazgi, a w tunelu środkowym znajdują się dwa uchwyty na kubki. Poniżej panelu z fizycznymi przyciskami do obsługi między innymi klimatyzacji znajdują się dwa porty U S B, jedno U S B typu A oraz jedno U S B typu C. Jednak w wersji Limited przed dźwignią zmiany biegów umieszczono specjalną półkę na smartfon z funkcją ładowania indukcyjnego, podczas gdy w wersji Trailhawk jest tam po prostu schowek bez tej funkcji. Obok dźwigni zmiany kierunku jazdy mamy przełącznik do zaciągania lub zwalniania elektrycznego hamulca ręcznego, a także przełącznik do wyboru trybów jazdy, system Jeep Select Terrain. W wersji Limited do dyspozycji kierowcy są tryby Auto, Sand Mud, piasek błoto oraz Snow śnieg. Natomiast w wersji Trailhawk pojawia się dodatkowy tryb Rock skały, podkreślający terenowy charakter auta. Poniżej wersji Limited znajdziemy także przycisk cztery W D Lock, który po wciśnięciu włącza stałe dołączenie napędu tylnej osi, bardzo pomocne na śniegu, piasku, błocie lub luźnej nawierzchni. W wersji Trailhawk obok tego przycisku znajdują się jeszcze dwa dodatkowe. Hill Descent Control, system, który automatycznie kontroluje prędkość zjazdu ze stromych wzniesień, wspomagając hamulce i napęd, dzięki czemu kierowca nie musi operować pedałami, oraz cztery W D Low, tryb terenowy z tak zwanym przełożeniem niskim.
Mimo że Compass nie posiada klasycznej skrzyni redukcyjnej, układ Active Drive Low symuluje działanie reduktora, zapewniając większą kontrolę i moc podczas jazdy w trudnym terenie. Omawiając wnętrze prezentowanych egzemplarzy, nie sposób pominąć elektrycznie sterowanego panoramicznego dachu z roletą, dostępnego w obu wersjach. Elementy jego obsługi umieszczono wygodnie w podsufitce, osobne przyciski odpowiadają kolejno za otwieranie i zamykanie rolety, uchylanie dachu oraz jego pełne otwarcie lub zamknięcie. Dzięki temu obsługa jest bardzo intuicyjna i komfortowa, a panoramiczny dach znacząco podnosi poczucie przestronności i komfortu we wnętrzu. Jeśli chodzi o jakość materiałów i ich spasowanie, obie wersje Jeepa Compassa wypadają identycznie. Choć w niektórych miejscach zastosowano twardsze plastiki, sprawiają one wrażenie solidnych i odpornych na upływ czasu. Przyciski, przełączniki oraz pozostałe elementy sterujące działają z wyczuwalną precyzją, nie ma mowy o luzach czy śladach zużycia. Stan wnętrza testowanych egzemplarzy jest wzorowy, niemal jak nowe, co nie dziwi, biorąc pod uwagę przebiegi. Wersja Limited ma na liczniku nieco ponad czterdzieści trzy tysiące kilometrów, a odmiana Trailhawk nieco ponad trzynaście tysięcy. Przechodząc do przestrzeni bagażowej, w obu wersjach klapa bagażnika otwierana i zamykana jest elektrycznie. Można to zrobić zarówno z pilota, jak i za pomocą przycisku umieszczonego na klapie lub wewnątrz bagażnika, a także gestem stopy, co znacząco podnosi komfort i wygodę codziennego użytkowania. Sam bagażnik Jeepa Compassa nie należy do największych w swojej klasie, w standardowej konfiguracji oferuje około czterysta trzydzieści osiem litrów pojemności. Po złożeniu oparć tylnej kanapy, które dzielone są w proporcji sześćdziesiąt do czterdziestu, przestrzeń ładunkowa powiększa się do tysiąca trzystu osiemdziesięciu siedmiu litrów, co pozwala elastycznie dostosować ją do bieżących potrzeb. W wersji Limited pod podłogą bagażnika znajduje się zestaw naprawczy, a sama podłoga może być ustawiona na różnych poziomach, na przykład obniżona, by zyskać dodatkową głębokość. Warto jednak pamiętać, że w takim ustawieniu, po złożeniu tylnej kanapy, podłoga nie tworzy już idealnie równej powierzchni. Z kolei w wersji Trailhawk pod podłogą znajduje się pełnowymiarowe stalowe koło zapasowe, co jednak uniemożliwia regulację poziomu podłogi w celu uzyskania większej głębokości. W bagażniku obu wersji znajdziemy też praktyczne dodatki, takie jak mały schowek, kilka haczyków na torby oraz gniazdko zapalniczki. Choć pojemność bagażnika nie jest imponująca, jego funkcjonalność i przemyślane rozwiązania zasługują na uznanie. Przechodząc do napędu i skrzyni biegów, jak wspomniałem na początku, oba prezentowane egzemplarze wyposażone są w ten sam, wolnosący benzynowy silnik Tiger Shark o pojemności dwa przecinek cztery litra i mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Jest to jednostka niedostępna w europejskich wersjach Jeepa Compassa dwa. Posiadanie wersji amerykańskiej daje więc pewną przewagę. Mamy do dyspozycji silnik z wielopunktowym wtryskiem paliwa, który doskonale współpracuje z instalacjami gazowymi. Ponadto cechuje się on wyższą trwałością i niezawodnością w porównaniu do popularnych w Europie jednostek jeden trzy Turbo czy jeden cztery Multi-Air stosowanych w tym modelu. Warto również zwrócić uwagę na różnicę w masie własnej obu wersji. W prezentowanej konfiguracji wersja Limited waży około tysiąc sześćset czterdzieści siedem kilogramów, podczas gdy Trailhawk jest cięższy o niemal osiemdziesiąt kilogramów, jego masa wynosi około tysiąc siedemset dwadzieścia pięć kilogramów.
Różnica ta wynika przede wszystkim z dodatkowych osłon podwozia, wzmocnionego układu napędowego, innego zawieszenia, cięższych kół i opon oraz licznych elementów konstrukcyjnych i wyposażenia charakterystycznych dla wersji Trailhawk. Ta większa masa przekłada się także na nieco wyższe średnie spalanie. W wersji Limited wynosi ono około dziewięć i cztery dziesiąte litra na sto kilometrów, natomiast w Trailhawk około dziewięć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. W obu testowanych egzemplarzach zastosowano dziewięciostopniową automatyczną skrzynię biegów renomowanej firmy Z F. Pracuje ona bardzo płynnie, co przekłada się na komfortową i przyjemną jazdę na co dzień. Jedynie przy gwałtownym wciśnięciu pedału gazu można zauważyć niewielkie opóźnienie reakcji, przez co dynamiczne przyspieszenia nie należą do jej najmocniejszych stron. Ten model skrzyni biegów nie jest jednak stworzony z myślą o sportowych osiągach, priorytetem są komfort, bezpieczeństwo oraz spokojna, nowoczesna jazda. Według danych katalogowych Jeep Compass dwa w wersji Limited przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w około dziewięć i jedna dziesiąta sekundy, natomiast wersja Trailhawk osiąga tę prędkość w dziewięć i pół sekundy. W porównaniu do wersji Limited, Compass w odmianie Trailhawk oferuje zdecydowanie większe możliwości terenowe, co potwierdza przyznany mu certyfikat Trail Rated. Trailhawk korzysta z układu Active Drive Low, który dzięki zmienionym przełożeniom imituje działanie reduktora, umożliwiając precyzyjną jazdę w trudniejszych warunkach oraz większą siłę przenoszenia na koła przy niższych prędkościach. Dodatkowo model ten dysponuje wyższym prześwitem, lepszymi kątami natarcia i zejścia, fabrycznymi osłonami podwozia oraz bardziej agresywnymi oponami terenowymi. Kierowca ma też do dyspozycji dodatkowe tryby w systemie Jeep Select Terrain, w tym unikalny tryb Rock, którego brakuje w wersji Limited. Dzięki temu Trailhawk radzi sobie z głębszymi koleinami, większymi przeszkodami i jazdą po kamienistych szlakach, gdzie wersja Limited musiałaby się już poddać. W efekcie Limited pozostaje uniwersalnym suwem na co dzień, oferując podstawową zdolność do lekkiego terenu, podczas gdy Trailhawk jest dedykowany tym, którzy faktycznie planują zjeżdżać z asfaltu i czerpać przyjemność z bardziej wymagających tras offroadowych. W obu wersjach widoczność z przodu oraz na boki jest całkiem dobra, jednak patrząc do tyłu, sytuacja wygląda już mniej korzystnie. Przyczyną są szerokie słupki boczne oraz stosunkowo niewielka tylna szyba, która dodatkowo jest częściowo zasłonięta przez zagłówki, co znacząco ogranicza pole widzenia w kierunku tylnym. W kabinie kierowca czuje pełną kontrolę i poczucie bezpieczeństwa, nie tylko dzięki masie i solidnej konstrukcji auta. Jeep Compass drugiej generacji to jeden z najbezpieczniejszych kompaktowych S U V-ów w swojej klasie. W obu wersjach standardem jest aż siedem poduszek powietrznych, które stanowią tylko część kompleksowego systemu ochrony. Model może pochwalić się pięciogwiazdkową oceną w testach Euro N C A P oraz oceną Good przyznaną przez amerykański Instytut I I H S, co potwierdza wysoki poziom bezpieczeństwa i budzi zaufanie do tego pojazdu. To, co naprawdę robi wrażenie w Jeepie Compassie dwa drugiej generacji, to szeroki wachlarz nowoczesnych systemów i technologii związanych z bezpieczeństwem, które dostępne są zarówno w wersji Limited, jak i Trailhawk. Znajdziemy w nich między innymi adaptacyjny tempomat z funkcją Stop and Go, asystenta pasa ruchu, system ostrzegania przed kolizją z automatycznym hamowaniem awaryjnym, monitorowanie martwego pola z asystentem zmiany pasa, system wykrywania ruchu poprzecznego z tyłu, czujniki parkowania przednie i tylne, automatyczny system parkowania równoległego i prostopadłego, System kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, system rozpoznawania znaków drogowych. Jak widzicie, jest to zestaw rozwiązań, które razem podnoszą bezpieczeństwo i wygodę podczas codziennej eksploatacji. Oba prezentowane w filmie modele Jeepa Compassa dwa, Limited oraz Trailhawk są aktualnie na sprzedaż. Więcej informacji i linki do ofert znajdziesz w opisie filmu. Podsumowując, obie wersje Jeepa Compassa z silnikiem dwa cztery mają swoje unikalne atuty. Limited to idealna propozycja dla kierowców ceniących komfort, bogate wyposażenie oraz sprawne poruszanie się przede wszystkim po asfaltowych i lekko wymagających nawierzchniach. Trailhawk z kolei jest skierowany do osób, które regularnie eksplorują trudniejsze tereny i potrzebują pojazdu z wyższym prześwitem, mocniejszą ochroną podwozia i zaawansowanymi trybami terenowymi, oczywiście kosztem nieco wyższego spalania, większej masy oraz nieco wolniejszego przyspieszenia. Ostateczny wybór zależy więc od indywidualnych potrzeb, czy ważniejsza jest wygoda codziennej jazdy, czy gotowość na prawdziwe terenowe przygody. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę i napisz komentarz, którą wersję Jeepa Compassa dwa Ty byś wybrał i dlaczego. Zapraszam również do postawienia nam wirtualnej kawy, link macie w opisie filmu, oraz do subskrypcji i oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć! A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.